Państwa, przed tą piosenką wypada powiedzieć kilka słów więcej, gdyż oprócz Jarka Gawryszewskiego, który pomaga nam tutaj bardzo dzielnie, jedną z solistek tej piosenki będzie Małgosia Terlecka, wychowawczyni klasy piątej, ale nie w wychowawstwie tutaj główna kwestia, chociaż też, bo zawsze osiągnięcia wychowawcze wysoko cenimy, ale pani Małgosia, co ja obserwuję od lat, jest nie tylko duchem tego koncertu, ona jest jego scenografem, scenarzystą, reżyserem, inspicjentem, muzykiem. Drodzy Państwo, powiedzmy sobie wprost, gdyby nie było pani Małgosi, to tego koncertu by nie było, ale a, a jeśli by nawet był, to na pewno nie byłby on tak piękny, wspaniały, fantastyczny, muzyczny.
Kocham cię, kocham cię, Konrad, kocham cię bardzo.
My Ciebie, Małgosiu, kochamy wszyscy. Także nie, nie przebijemy, nie przebijesz tej miłości. A zatem Przeklnij mnie, Małgorzata Terlecka, Jarek Gawryszewski.
To nie była dziewczyna łatwa, oj niełatwa i co do tego. Potrafiła tę rzecz zagmatwać, aż do stopnia niesłychanego. A gdy wreszcie zmysłów pociskiem na orbitę mknąłem rozkoszy, pospieszyły usta jej bliskie, ostrzeżenie takie wygłosi.
Przeklnę cię, jeżeli mnie porzucisz, przeklnę cię, gdy się ku innej zwrócisz, przeklnę cię, jeśli postąpisz podle, dziś się do ciebie modlę, jutro przeklnę cię, przeklnę cię i twoje wiarołomstwo, przeklnę cię i twoje z nią potomstwo, przeklnę cię i już się nie wybronisz w Paryżu, w Bolonii, przekleństwo me gonić będzie cię.
Przeklnij mnie. Wykrakała, oj, wykrakała, że sprawdziło się co do słowa. I poczułem, że chociaż pałam, to przyczyna pałania nowa. Więc do tamtej z żalu i skruszę sam się zgłaszam smutny szalenie. Bywaj zdrowa, z inną już muszę, a ty zgodnie z twym ostrzeżeniem. Przeklnij mnie, sam jestem winien temu, przeklnij mnie, od dziś się za mnie nie módl, przeklnij mnie, nie mogłem zrobić podlej, niczym mnie nie oblej, lecz proszę przeklnij mnie, przeklnij mnie, przekleństwo cię pokrzepi, przeklnij mnie, nie lepiej, przeklnij mnie, dlaczego sobie zawsze mnie w biurze, teatrze, przeklnij mnie.
Przeklnij mnie.
Raz, dwa, trzy. Przeklnę cię, jeżeli mnie porzucisz.
Przeklnij mnie, jestem winien temu, przeklnij mnie, od dziś się za mnie nie módl, przeklnij mnie, nie mogłem zrobić podle, niczym mnie nie oblej, lecz proszę przeklnij mnie, przeklnij mnie, przekleństwo cię potrzebni, przeklnij mnie, donosów tylko nie pisz, przeklnij mnie, lecz kogoś słowem żwawszym mnie w biurze, teatrze, intymnie już raczej przeklnij mnie, przeklnij mnie.
Przeklnę cię, gdy się ku innej zwrócisz. Przeklnę cię, jeśli postąpisz podle, dziś się do ciebie modlę. Jutro przeklnę cię, przeklnę cię i twoje wiarołomstwo. Przeklnę cię i twoje z nią potomstwo. Przeklnę cię i już się nie obronisz w Paryżu, Wolonii. Przekleństwo me gonić będzie cię. Przeklnę cię.